Żona moja mi to właśnie ofiarowała. Idź, mówi Stachu, kolegów poczęstuj w podziękowaniu.
A za co?
Ale ty tego nie powiedziała.
A do tego biskupa. Przenosi się?
A no nie. Czemu nie wiem, ale ulżyło mi, jakby dziesięć lat kto odjął. I to mi dała. Żeby kultura była.
No jak nic, sześćdziesiąt stopni ma.
Kobiety niepojęte są.
O, i za to wypijmy. Za kobiet niepojęcie.